Przede wszystkim chciałem Ci bardzo serdecznie podziękować za zaproszenie. Czuję się zaszczycony, że znalazłem się w tym fajnym gronie.
Ja również. W tej rodzinie zastępczej.
I przede wszystkim Krzysiu, 100 lat to chyba za mało, co najmniej jeszcze drugie 60 albo i więcej. A jeszcze ci powiem jedną rzecz, bo powiedziałeś, że 15 i będziesz miał abonament, tak? Ale powiem ci, że wcześniej to będziesz jeszcze za darmo autobusami miejskimi jeździł.
Już za 10.
Tak trzyma, tak trzyma.
Także tak trzymać.
No jeszcze coś więcej może się przypomni.
Natomiast tak już całkiem na poważnie, to muszę powiedzieć, że no już parę ładnych lat się znamy i Krzysztof na pewno należy do takich osób, o których śmiało można by powiedzieć, że Płock bez niego byłby inny. Na pewno jest takim dobrym duchem, który jest na wszystkich uroczystościach, dokumentuje je, mnóstwo wspaniałych zdjęć, no między innymi dzięki Krzysztofowi nasza strona internetowa i na Facebooku zawsze jest zapełniona aktualnymi, fajnymi zdjęciami, za co Ci bardzo serdecznie dziękuję. Na Krzysztofa zawsze można liczyć i naprawdę, no, ja nic złego bym nie mógł powiedzieć, nawet chcąc skłamać.
Nie problem.
Już nie próbuj.
Także Krzysiu,
A ty nigdy nie skłamałeś jeszcze.
nie no, zdarzało się.
Komu? Komu kłamałeś? Mów od razu.
A to już nie wnikaj. W każdym bądź razie, Krzysiu, 100 lat, drugie co najmniej 60 to 120, a jak się da, to jak najdłużej.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego.
Zdrowia, Krzysiu.
Dziękuję bardzo.
Ale ona dopiero 40 i 20-letnie doświadczenie.
<laughs>
Jakaś zniżka do muzeum albo coś takiego.
A to mi chciał mieć KO. Kartę familijna i będzie zniżka, jest duża, duża zniżka.